Zielarska wieś Blanki to miejsce na Warmii i Mazurach, gdzie pomysł na festiwal podsunęły krzaki pokrzywy.
Tradycja tego jest taka, że ja kilkanaście lat temu zostałam sołtysem w tej wsi. I Blanki były bardzo taką dziką wsią i wszędzie rosło bardzo dużo pokrzywy. I jedna z koleżanek zasugerowała, że trzeba by może coś z tym zrobić. I Ania pierwsza ugotowała zupę z pokrzywy, gdzie ją wystawiliśmy na konkursie w lokalnej grupie działania Warmiński Zakątek i zajęła pierwsze miejsce. Ja dokonałam trochę modernizacji tej zupy na swój smak, bo każda gospodyni inaczej smakuje. Pomyśleliśmy, skoro jesteśmy zielarską wsią, wykorzystajmy tą pokrzywę. Więc my ją teraz hodujemy, żeby zawsze kilka razy w roku była świeża, odrastała, bo na wiele uroczystości i okazji gotujemy tą zupę.
Ósmy Festiwal Ziół odbył się pod koniec czerwca. Lokalizacja i zrównoważona gospodarka rolnicza bez presji przemysłu zapewnia czyste powietrze, ciszę, spokój oraz kontakt z naturą. Inicjatorkami festiwalu i powołania wsi tematycznej są jej mieszkanki, pasjonatki zielarstwa. To lokalna tradycja i duże przedsięwzięcie dla całej gminy Lidzbark Warmiński.
Przygotowania tak naprawdę zaczynają, kolejnej edycji zaczynają się już na drugi dzień po edycji bieżącej. Wtedy zapisujemy wnioski, jakieś spostrzeżenia na kolejny rok. Później wiadomo, zbieramy jakieś ciekawe propozycje programowe, warsztatowe, animacyjne. No i początek roku to już jest dopinanie umów, pisanie scenariusza, pozyskiwanie też środków finansowych, zewnętrznych, żeby móc dofinansować wydarzenie. Jeżeli chodzi już o takie prace przygotowawcze, w, w, że tak powiem, w terenie, to tak naprawdę z miesiąc przed już zbieramy zioła, suszymy zioła, które są wykorzystywane później między innymi do dekoracji na przykład. No i tydzień przed to już są takie prace na placu. Dużo rąk do pracy, dużo zaangażowania to wymaga i nie tylko pracowników Gminnego Centrum Kultury w Pilniku, ale też gminy, no i przede wszystkim mieszkańców Blanek, a także Stowarzyszenia Babki Zielarki i tutaj na czele też z panią sołtys miejscowości Blanki.
Tegoroczna edycja Festiwalu Ziół obfitowała w liczne atrakcje. Nie dziwi więc fakt, że wydarzenie przyciągnęło wielu mieszkańców i gości.
Jeżeli chodzi o festiwal, on ma kilka punktów stałych, które muszą być każdego roku. To jest na przykład degustacja zupy z pokrzywy. Bez niego, bez niej festiwal się nie odbędzie. E, oczywiście mini jarmark e, nie tylko rękodzieła, ale też przede wszystkim produktów związanych z zielarstwem, czyli e, wszelkiego rodzaju roślinność, przyprawy, herbaty, syropy, wszystko to, co naturalne, ziołowe, ekologiczne.
To są punkty stałe. Oprócz tego animacje, strefa zabaw dla całych rodzin z dziećmi, to też bez tego festiwal się nie obejdzie. Ale co roku wprowadzamy różnego rodzaju nowinki, żeby też nie znudzić naszego odbiorcy. Zaprosiliśmy do występu Anię Brodę, multiinstrumentalistkę, która przygotowała na ten festyn specjalny program Ach, mój lawendowy wianku, dopełni to klimatu festiwalu.
Podczas tegorocznej edycji Festiwalu Ziół w Blankach nie zabrakło koła gospodyń wiejskich z Miłogórza, które swoim miętowym ptysiem wygrało bezapelacyjnie konkurs na deser ziołowy.
Dopiero się rozwijamy, także na czym skupi się nasza działalność, to do końca jeszcze nie wiemy. Jesteśmy otwarte na wszelkie różne działalności. Wystąpiłyśmy, przystąpiłyśmy do konkursu po raz pierwszy i bardzo się cieszymy, że zajęłyśmy pierwsze miejsce. A co zrobiłyśmy? To powie już koleżanka.
Pierwsza myśl to przyszedł ptyś na myśl, że będzie ptyś. Ptyś miętowy i z nutą lawendy. I no, tak się udało, że wygrał.
Osiem edycji festiwalu pozwoliło nie tylko wykreować markę wydarzenia, ale wywarło też pewien wpływ na samą wieś Blanki i całą gminę Lidzbark Warmiński.
Obserwuję, że jest taka trochę większa otwartość, mam wrażenie, i to dotyczy wszystkich stron, to znaczy zarówno mieszkanek, mieszkańców tej wsi, jak i osób przyjezdnych, które być może w niektórych przypadkach miały poczucie, że to jest rzeczywistość zastana, na którą nie muszą zwracać uwagi, a po tym jak dowiadują się, obserwują, co tu się fajnego dzieje w tej społeczności, w tej miejscowości, zaczynają się interesować, zaczynają brać udział w wydarzeniach i to jest strasznie fajne, bo musimy się mieszać między sobą, żeby się lepiej zrozumieć.
Zadowolenia z dużego zainteresowania publiczności nie krył wójt gminy Lidzbark Warmiński Fabian Andrukaitis, który podkreśla, że organizacja festiwalu jest możliwa dzięki dobrej współpracy gminy, lokalnych organizacji społecznych i mieszkańców.
Chcemy się rozwijać, a przede wszystkim te stowarzyszenia, które już są, bardzo dobrze działają na rzecz mieszkańców. I to sprzyja właśnie integracji społecznej, ale również właśnie takim festiwalom. Nie mogłoby się to odbyć, gdyby nie wspaniali ludzie. Wszystkie jakby sołectwa też się integrują, działamy na rzecz społeczności lokalnej i to widać, tak? A więc to mnie jako wójta również cieszy ze względu na to, że możemy się spotykać, rozwijać i integrować. Mam nadzieję, że na drugi rok również się spotkamy, także już dzisiaj zapraszam.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.